No cześć. Dzisiaj serial, który ukazuje się, ukazywał się na Prime Video. Są to dwa sezony Burmistrza Kingstown. Serial bardzo fajny. Bardzo mi się podobał. Jestem pozytywnie zaskoczony. Naszym głównym bohaterem tutaj jest człowiek, który jest łącznikiem między światem zewnętrznym a więźniami Kingstown. Jest tu tyle więzień, że głowa mała, więc ma kupę roboty. Potrafi wszystko załatwić, potrafi ogarnąć. No i stara się utrzymać kruchą równowagę między strażnikami a więźniami oraz grupami przestępczymi, które znajdują się na zewnątrz więzienia. No, w pierwszym sezonie traci brata, który się tym zajmował i sam przejmuje obowiązki, można powiedzieć, swojego brata. Poza tym jego drugi brat pracuje w policji, więc ma powiązania ze wszystkich stron. Naprawdę serial, jeżeli chodzi o fabułę, prosta fabuła, a no, serial jest bardzo pokomplikowany, bardzo dużo akcji, bardzo dużo właśnie kombinowania z jego strony. Nie ma tu żadnych ugrzecznień ani niczego w tym stylu. Naprawdę warto obejrzeć. Bardzo fajnie się go ogląda. Jest wciągający. Naprawdę czekam na kolejne sezony. Mam nadzieję, że nasz główny bohater, aktor wydobrzeje po wypadku zimowym. Więc naprawdę warto. Tak jak powiedziałem, fabuła jest prosta, ale w bardzo fajny, przystępny sposób pokazana, jak właśnie utrzymać kruchą równowagę między więźniami, strażnikami, policją, a światem przestępczym na zewnątrz. No, żeby wszystko to właśnie w takim miasteczku, gdzie jest pełno więzień, miało szansę funkcjonować, a żeby nie doszło do regularnej wojny na ulicach, nie doszło właśnie do dużych problemów. A w tym serialu takie problemy występują, między innymi bunt w więzieniu, więc tutaj no naprawdę jest co oglądać, jest dużo ciekawych sytuacji i takich życiowych sytuacji, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.